Zaczynamy od lodu, wkładamy go do w miarę grubego woreczka i za pomocą tłuczka kruszymy. Skruszony lód wrzucamy do blendera. Wlewamy gęsty syrop malinowy i po szklance soku pomarańczowego, ananasowego i soku z limonki. Następnie wszystkie składniki miksujemy około 40 sekund. Brzeg szklanki maczamy w białku, następnie w cukrze. Do każdej szklanki wrzucamy po plasterku mandarynki i cytryny. Następnie napełniamy szklanki w 3/4 naszym napojem, kopciuszkiem. Doszprycowujemy wodą sodową i gotowe. Smacznego!